Zapraszamy do zapoznania się z ofertą parterowego domu pasywnego. Rogów Sobócki, ulica Złoty Widok. Wchodzimy i wiecie, co pierwsze widzimy? Zobaczcie na ten widok Góry Ślęży. No to co? Chyba wchodzimy, co? Zapraszam. Piękna parterówka, siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych i to, o czym mówiłam. Mamy bajeczny widok z tarasu. Leniwe śniadania, kawa po pracy, może miejsce do czytania książek. To Ty zdecyduj, co miłego będziesz robił na tarasie o wielkości, uwaga, dziewiętnastu metrów kwadratowych. Wszystkie pomieszczenia na jednej kondygnacji. Ustawny salon. Kuchnia. Bardzo sprytne rozwiązanie, gdzie za toaletą mieści się pomieszczenie gospodarcze, czyli całe serce tego domu. I mamy sypialnię. Zmieści nam się duże łóżko. A oprócz niej pojemna szafa na całą ścianę. Pokój dla dziecka, gabinet, pokój gościnny. Wszystko zależy od Ciebie. I kolejny pokój. Wszystkie przestrzenie są pięknie doświetlone przez słońce. Duża łazienka pomieści zarówno prysznic, jak i wannę. Przechowywania rzeczy mamy poddasze, ale na najpotrzebniejsze rzeczy dużą szafę w przedpokoju. I co, nie chcielibyście mieć takiego widoku z ogrodu, z tarasu, z salonu? Jeśli tak, zapraszamy do kontaktu. Ślężańskie Nieruchomości. Jesteśmy dla Was.